Dzień dobry, nazywam się Amanda Kaczorowska, pracuję w poradni ginekologicznej MAK-MED, Klinika Chorób Cywilizacyjnych. Zgodnie z rekomendacjami Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego pierwsza wizyta ginekologiczna powinna się odbyć do piętnastego roku życia, a szczególnie ważne jest, żeby pojawić się u ginekologa, kiedy dostaniemy pierwszej miesiączki. Taka wizyta ma na celu edukację pacjentki na temat jej fizjologii, na temat e, ocenić regularność cyklu miesiączkowego. E, można także jakby zaproponować profilaktyczne szczepienia e, przeciwko H P V oraz e, także ewentualnych form antykoncepcji. Oczywiście jeśli występują jakieś niepokojące objawy, takie jak bolesne miesiączki, nieregularne, bardzo obfite, należy zgłosić się do ginekologa niezwłocznie. Do wizyty ginekologicznej nie należy się jakoś specjalnie przygotowywać. Jeśli chcemy, możemy założyć spódniczkę bądź sukienkę, celem, żebyśmy nie czuły się skrępowane, jeśli przechodzimy na fotel ginekologiczny. Należy także pamiętać, że często w gabinetach ginekologicznych znajdują się takie jednorazowe spódniczki. Ważne jest także, żeby pamiętać o tym, że miesiączka nie jest przeciwwskazaniem do, do wizyty ginekologicznej, ale jeśli, e, jeśli ma to stanowić dyskomfort dla pacjentki, lepiej taką wizytę zaplanować po miesiączce, szczególnie jeśli chcemy e, wykonać cytologię. Także dla nas ważne jest też, że naturalne owłosienie nie, nie, nie stanowi dla nas żadnej przeszkody, więc jeśli pacjentka rutynowo się nie goli, nie jest to wymagane przed pierwszą wizytą.